Siema, z tej strony Bober i w tym filmie pokażę ci, jak zbudować bardzo efektywną farmę Dripstone'a w Minecrafcie. Do budowy tej farmy potrzebujecie takich oto materiałów i tak naprawdę zaczynamy budowę tej farmy. I tak właśnie wygląda nasza farma Dripstone'a w Minecrafcie. Oczywiście w opisie tego filmu będzie link do oryginału, z którego budowałem tą oto farmę. Tak za-, jak zawsze będzie link w opisie. Oczywiście farma jest mega fajna i ogólnie polecam ją zbudować na świecie, bo się też często może przydać. Mówię tak, ponieważ ta farma jest ogólnie przydatna, ale bardziej też pod P V P się przyda, bo tam dripstone'y bardziej potrzebne. Ogólnie na świecie do różnych innych farm dripstone'y też są przydatne, a czasami się nie opłaca chodzić do jaskini albo po prostu się nie chce, więc ta farma, no może do najprzydatniejszych, no można powiedzieć, że należy. Chociaż są przydatniejsze farmy, takie na przykład jak ta farma krów, czy ta farma kurczaków, czy inne takie ciekawsze farmy. Oczywiście postaram się zrobić ciekawszą farmę w następnym filmie niż farmę Dripstone'a, ale zrobiłem taką, bo jest po prostu inna niż te wszystkie nasze farmy, które zbudowaliśmy oczywiście w poprzednich odcinkach i tak dalej, więc trochę coś innego typu zbudowałem. No i ogólnie farmę bym ocenił tak siedem na dziesięć, bo zawsze też oceniam farmy, które zbudowałem. Ogólnie fajna farma, kolejna do naszej, można powiedzieć, że kolekcji.
No i w sumie, tak jak naprawdę, można powiedzieć, że to by było na tyle w tym filmie. Oczywiście fajnie by było, jeśli ktoś by zostawił suba, bo chciałbym bić tysiąc subów. Fajnie też by było, jakby ktoś zostawił łapkę w górę. Oczywiście komuś się spodobał odcinek, może zostawić łapkę w górę. Oczywiście was to nic nie kosztuje, a mi to dużo daje. Oraz może ktoś napisać komentarz z propozycją na jakąś farmę ciekawą. Ja sobie zbieram wszystkie te komentarze oczywiście z propozycjami do kupy i wiem, jakie farmy mam zrobić w najbliższych odcinkach. No i dobra widzowie, chyba to by było w sumie tyle ode mnie. Dziś odcinek trochę krótszy, trochę mniej ciekawszy, ale dalej fajny. No i dobra, to było na tyle. Siema.